Kiedyś od kogoś usłyszałam, że śluza rowerowa to taki most, którym rowerzysta może przejechać przez rzekę. Otóż nie. Śluza rowerowa to specjalne miejsce wytyczone na skrzyżowaniu z sygnalizacją świetlną, służące do zatrzymania się rowerów, podczas gdy pali się czerwone światło dla ich kierunku ruchu. Umożliwia rowerzystom ruszenie na zielonym w pierwszej kolejności i poprawia ich widoczność. Śluzy rowerowe zazwyczaj są oznaczone kolorem czerwonym. Jeśli jezdnia, którą dojeżdżamy do skrzyżowania, ma więcej niż jeden pas ruchu, w więcej niż w jednym kierunku, wówczas śluz może być również więcej. Należy wtedy stanąć na tej, która jest wyznaczona dla kierunku, w którym chcemy jechać. Do śluzy zazwyczaj powinien doprowadzać nas pas rowerowy wyznaczony na jezdni. W niektórych miejscach nie udało się ich jednak wyznaczyć, dlatego możemy się na nie dostać, wymijając stojące przed skrzyżowaniem samochody. I tu uwaga, możemy to robić zarówno z lewej, jak i z prawej strony. Warto pamiętać, że rowerzyści mogą ustawiać się na całej szerokości śluzy. Nie trzeba, a nawet nie powinno się stać gęsiego. Ustawienie się przed skrzyżowaniem tuż przy krawężniku jest niebezpieczne, bo po pierwsze kierowca może nas nie zauważyć, a po drugie, gdy ruszamy, zazwyczaj lekko się na rowerze chwiejemy. I to bynajmniej nie przez stan wskazujący, a po prostu dlatego, że najpierw musimy złapać równowagę. Gdy na sygnalizatorze zapali się światło zielone, mamy obowiązek opuścić śluzę. Warto pamiętać, że przez skrzyżowanie możemy przejechać jego środkiem. Dlatego gdy na śluzie stoimy po lewej stronie, nie martwimy się, tylko spokojnie podczas jazdy zajmujemy miejsce bliżej prawej krawędzi jezdni. Pamiętajmy, żeby sygnalizować ręką chęć zjechania bliżej prawej strony i uważajmy, żeby nie zajechać drogi innemu rowerzyście. Czasem na skrzyżowaniu może pojawić się zielona strzałka do warunkowego skrętu w prawo, z której kierowcy mogą chcieć skorzystać. Możemy, ale nie musimy im tego umożliwiać. Pamiętajmy, że po strzałce zapala się zielone do jazdy również na wprost, a gdy zbytnio przytulimy się do krawężnika, kierowcy mogą nas później nie zauważyć. We Wrocławiu są również miejsca z dwiema śluzami. Jedna przed, druga za przejściem dla pieszych lub przejazdem rowerowym. Zasada jest taka. Zajmujemy śluzę, którą mamy bliżej i możemy się na nią dostać bez kolizji z innymi, na przykład pieszymi przechodzącymi przez przejście lub rowerzystami przejeżdżającymi przez przejazd rowerowy. Na przykład na ulicy Świdnickiej, jadąc od strony nasypu, zajmujemy śluzę przed przejściem dla pieszych. Śluzę bliżej skrzyżowania zajmujemy, wjeżdżając z przejazdu rowerowego. Śluzy za przejściem dla pieszych możemy również wykorzystywać do skrętu w lewo na dwa. Jest to wygodne, szczególnie na skrzyżowaniach z wieloma pasami ruchu.
Jeśli obawiamy się zmieniania pasa przed skrzyżowaniem, możemy przejechać przez nie na wprost i sygnalizując ręką zamiar skrętu zjechać na śluzę rowerową. Oczywiście jest to opcja dowolna, czyli można, a nie trzeba z niej korzystać. Poza tym możemy z niej korzystać również, gdy nie ma śluzy rowerowej. Trudność wtedy jest taka, że nie mamy własnego sygnalizatora i nie wiemy, kiedy następuje zmiana świateł. Należy wówczas zachować czujność i uważać na znaki, które będą nam dawać kierowcy za nami. Na koniec jeszcze dodajmy, że ze śluzy rowerowej nie mamy obowiązku korzystać. Jeśli nie chcemy wymijać stojących przed nami samochodów, możemy ustawić się za nimi.